Czytaj ze tam, co ten nas Jasiu pise?
E, pisze, że jakiś profesor go kwoli i wysyłał go do klostoru w Kalwarii, żeby tam grał. No.
Widzisz, a ja ci gadałam, że nas Jasiu to będzie szkolony.
Wie szkoda ino, że to całe szkolenie to kosztowało nas krowa i bycka.
Wiesz co? Ja ci przypomnę. Som ze chciał, żeby Jasiu do tych szkół poszedł, żeby się za Kaśką Staskową nie obzierał.
Kazdo inno, ino nie Staskowa.
A co z ty masz do tego Staska?
Zośka, ja już ci gadałem, że z ziemią dziedziczy się wszystko. Mój dziadek się sądził z dziadkiem Staska, mój ojciec się sądził z dziadkiem Staska i ja ty ze Staskiem się sądził będę. I ja ty ze Staskiem się sądził będę.
Bie nie było co.
Bieło byle co.
No.
Tradycję trzeba podtrzymać.
Tradycje to nasze dzieciska i ich dzieciska ty się będą sądzić?
Jak trzeba będzie, <laughs> to się też będę sądzić. No.
Sam już nie wiesz, o co ci wasi ojcowie się swarzyli. Ich już dawno nie ma. A wy dali to będziecie rozpamiętywać? Wiesz co? Nie ma nic gorszego, jak człowiek w drugim człowieku nie widzi człowieka. To tak jakby sam nie był człowiekiem.
Bijozem nie zacon.
No. Najgorsze jest to, jak w swoim oku się drzazgi nie widzi.
Co zaś go dała?
Wie nic nie gadałam, pokaż mi, co to ten Jasiu tam jeszcze pise. Profesor Brzę... Brzęcicki. Co ten nas Jasiu tak dziwnie pise?
Daj. Dajże to, babo, bo nie umiesz czytać. Widzisz, na, te, na to te szkoły były w Wadowicach, żeby Jasiu to po pańsku pisał. Jozem wiedział, że ty nic z tego nie zrozumiesz. No ci ci teraz przetłumaczę z pańskiego na nasze.
No.
Ty jaki mądry, dwa języki zno, pański i nas.
No. No.
Może by cię do gminy wzięli, na jakiś stołek posadzili.
Może by mnie i wzięli. I no co byś ty beze mnie tu sama zrobiła? Od rana ino coś ich przynieś, odnieś, to zrób, tamto zrób. Człowiek to w tej chałupie ino jak taki niewolnik. Hmm.
Jantuś, nie gniewaj ze się, wiesz, ja nie tak złośliwie do ciebie. Przecież zawsze zem wiedziała i gadałam ci to, że nas Jasiu to po tobie taki zdulny.
Po mnie, po mnie, ino że ja na nicem już grać nie umiem.
No wie, grać może i nie gro na nicem, ale pamięć mos, łocytany ześ jest, dzieciskом w nauce pomogos.
No. O. A ja. Tak, pomagałem.
No i taki ześ jest drycny do wszystkiego, ja już to wiem.
<laughs> Ty już mnie tak nie kwol. Jak mnie zawsze tak kwolisz, to, to zaraz cosik se polecisz na jarmark i cosik se jakąś smatkę kupisz. Bo jak mnie tak kwolisz, to jakieś pieniądze zaraz ode mnie wyciągniesz.
Jantuś, dobra, nie gadajmy już o tym, co ten Jasiu tam dali jeszcze pisę, czytaj, zacytaj.
No. Jasiek pisze, że ten profesor Brzezicki to po całym świecie bywał i wszędzie grał. Pisze jeszcze, że go nauczył i angielskiego, i francuskiego.
Rany ześci, to jak my się z tym nasem Jasiem teraz dogodomy?
Kiedy jak się wróci do chałupy, to ja mu zaraz przypomnę, jak się po nasemu godo. Nie będzie mi tu we wsi robił wstydu.
Dziewuski, wy tu róbcie dali, bo ja będę zaraz coś na obiad gotowała, bo zaraz będzie połednie. Róbcie, a ja pójdę gotować. Jantuś! Jantuś!
<laughs> Cóż zaś?
Idę do groby przynieść zimniaków na obiad.
A cóż ty moc do roboty, że se sama nie przyniesiesz?
Co ja mam do roboty? Od rana samego kuśką po chałupie, po stajni obrządzą, dzieciskom coś ich musiałam ugotować do jedzenia. Ja, ja ino sama do tego zamiast.
Żebyś ty tyle robiła, to ty godos.
Co coś gadał?
Wie nic, pójdę lepiej do tej gruby, przynieś tych zimnioków.
Dziewuski, końcamy te kwiatki, wieczór będziemy robić. Pouchylajcie tutaj po stole, bo jak tatuś przyjdzie, to się będzie dar, zenimo ka zjeść. Ja se ino malutko wylecę do ciotki Bronki, bo zam się jej chciała coś ich zapytać, a jak tatuś przyjdzie, będzie się pytał, kazem jest, to powiedzcie, że... Za nie wiecie, bo wiecie, że on się będzie dar potem na mnie.
Dyć sami zeście gadali, że nie wolno cyganić.
No dyć go dałam. No to powiedzcie mu tak, że posłam do ciotki Bronki po pichutę, bo się mi kwaliła, że mo strasznie piękno, a wiecie, że tatuś lubi pichutę.
Dobre, mamusiu. Ino się nie zasiedźcie na tych chałupach, bo tatuś już przedtem godał, że go gorgoli po brzuchu i ze cosik by zjadł.
Dziewuchy, ja derdaka oblecę, a tatuś jak przyjdzie z groby z zimniokami, to wy oskrobiecie i tyle będzie spoży potem z tym obiadem, jak przyjdę. Tu macie gorcek i do połowy go naskrobcie.
Dobre, mamusiu.
Dobre, mamusiu.
Dogodomy się z bałagany.
A no, może się dogodomy jakoś, jakoś.
Może nam przyjdzie jeszcze kto tam pomóc jeszcze ogarnąć to wszystko.
Może ktoś przyjdzie pomóc, może ktoś przyjdzie, bo to same nie będziemy robiły.
No.
No właśnie, no powiem.
A potem jeszcze powiedzą, że źle, że byle jaku.
No, no.
I co to będziemy robiły?
Bieg. Nie godą ci. Trumnę se kozała do chałupy przynieść. Tyle chłopów te trumnę wnosiło, tako ciężko. Godą ci, że bogato i Jacenty te trumny zrobił. Nawet nas ksiądz dobrodziej takie nie będzie miał.
No ja słyszałam, jak się Regina kwoliła, że Jacenty i tako bogato trumnę zrobił. A Jacentowo nawet i poduszkę uszyła, żeby mięciutko pod głową miała.
Widzisz, widzisz. Wiesz co, ja ci jeszcze coś ich powiem i no nie godojnika.
No,
Słyszała, jak godała z księdzem proboszczem. Kwaterę se u Ligenzy już załatwiła i to zarazicko koło grobowców księży. W dodatku dała se jeszcze na Gregorianki, co by były odprawione zaraz jak umrze. Ale powiem ci, ksiądz proboszcz się na te Gregorianki nie chciał zgodzić. Bo godo jak on wcześniej umrze, jak ona, to kto te Gregorianki odprawi?
no.
Ale ona mu powiedziała, że ona już była u notariusa i zapisała, że jak ksiądz umrze wcześniej, to ma nowy ksiądz odprawić te Gregorianki.
No a ty jak ześ biedno, ta ani trumny, ani kwatery, a o Gregoriankach to już nie godą.
Biejo się jeszcze nika z tego świata nie pobierą. Ty, widziałaś ty, jakiś ich pan tam idzie.
Mm? E, mm.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A dzień dobry.
Nie wiedzą panie może, czy da się tutaj gdzieś przejść na skryty?
No dyć się do.
E, co ty to godos? Przecież krzokami dawno zarosło, kłodka zgniła i ją dawno woda zabrała.
Co to cyganisz? Dopiero my przez kładkę sły.
A cosik ci się przewidziało? Kieby pan w takich trzewikach set po krzokach. Lepiej se panie idźcie tam naokoło, to się wam dobrze dojdzie.
To już nie ma tej kładki.
No nie ma, no nie ma, panie.
No nie ma.
Dobrze, Bóg zapłać. Bardzo panią dziękuję i życzę miłego dnia. Do widzenia.
Dziękujemy. Do widzenia, do widzenia.
Do widzenia, do widzenia. Jakoś ty głupio dopiero my tą kładką zesły.
Jeś ty głupio, nie wyzeczajś łoszczyc innych, co pon idzie i żeby bydło połowali.
No i nie pomyślałam.
A kiebyś ty pomyślała. Pójdź, wrócimy się przez tą kłodkę, to będziemy wcześniej przed nim, przed tym panem.
A nie do księdza proboszcza my miały iść, bo tyle roboty.
A robota nie zając nie ucieknie. Jakie pan przyjdzie, nie będziecie w chałupie spisę, wiele będzie chciał. A ty potem, babo, płacz.
No, masz rację, chodźmy.
Widzisz, słam do ciebie zapytać się, czy nie wiesz, co to u tej Reginy się podziało? Podobno i trumnę przywieźli. Choro jaka, czy co?
No ty ci przynieśli, przynieśli, powiem ci. Ani ci nie chcę gadać, nawet ksiądz proboszcz dobrodziej taki nie będzie miał.
No.
Tela paradno.
Pyta jak Regina.
Ale o umieraniu to jeszcze nie ma mowy.
Widzisz.
Regina to nas przeżyje wszystkich, ma przecież zdrowie jak nie wiem co. Ale wiesz co, ja ci coś innego powiem.
No?
Idzie do wsi jakiś ich panocek z gminy, będzie chyba spisywał inwentarz. Zaś podatki pójdą do góry i od każdego cielęcia, od każdej krowy trzeba będzie zapłacić.
Tak. No. No. Rany ześć. Ja lecę chytko do chałupy.
A ty co się podziało, za od razu już leci?
A przecież nie widzę się i krowa dopiero ocieliła, pewnie posła bycka słować.
A nie pomyślałam.
A kas byś ty pomyślała, chojdzę, uwijajmy się, bo my też mamy chałupy co do sowania.
Pójdźmy, no i mamy, mamy.
Rany ześć. On już tu jest.
To inwentarz wam się powiększył.
A biedość nam się jeszcze ta nowa krowa chowa, już się dwa razy ocieliła.
Jaki ten mój Jantek głupi, teraz to od wszystkiego zapłacamy?
Zośka! Zośka! Pójdź za bok!
Idę już, idę, idę. Jasiu, to ty!
Ja, mamusiu. Skończyłem praktyki, wróciłem do domu.
Siadaj se, siadaj. Opowiadaj se. Wiesz, Jasiu, jakiś ty naubierany, jakiś ty pański. Jasiu, ale przecież u nas się inacy godo.
Mamuś, profesorowie nam nie pozwolili mówić gwarą i przez trzy lata nas uczyli, jak poprawnie mówić. Ale nie gniewaj się, ja tu pobędę z wami trochę, to znowu zacznę mówić tak jak wy.
Przybocy se dziecko, jak się godo po nasemu, przybocy, z tego nie da się tak łatwo wyzbyć. Tak samo jak i tego, skąd zaś jest, to zawdy za tobą będzie chodziło, nawet jakbyś był na końcu świata. A pewnieś głodny, a ja zamiast nic nie ugotowała.
Mi od rana kućkoś i kućkoś i nic jeszcze nie zrobiła. U środu odwiedzesz się zastanie z tym obiadem.
Ja nie jestem głodny. Kucharka z klasztoru nam nagotowała jedzenia na drogę i jeszcze nawet wszystkiego nie zdążyłem zjeść. A gdzie jest Józiu, Jadwisia i Jagusia? Mam coś dla nich.
Józiu poszedł z krową i z byckiem pod kamionkę, a dziewuski jak to bliźniocki Kasik razem cały co złazo.
No tak.
Jak z byckiem? Kie z byckiem? Przecież to dopiero małe, ledwo to na nogach stoi. Co żeś ty, babo, zrobiła?
Niech się nauczy życio.
Nauczy się życio. Ty no, babo, roboty człowiekowi narobisz.
Widzisz, widzisz, jak się ojciec drze cały czas. Jasiu, opowiadaj, jak ze ci w tej szkole było?
A dobrze, mamuś. Uczył mnie ten profesor, co wam pisałem w listach.
Hmm.
Bardzo mnie polubił i zabierał mnie ze sobą, żebym grał w różnych kościołach. Także trochę świata zwiedziłem, a i dużo się nauczyłem.
Jasiu, ja się tak strasznie bała, że jak ty te łopce języki z nos, to ja się z tobą już nie dogodą.
Mamuś, nie pisałem wam w listach, ale profesor bardzo chciał, żebym jechał do Francji i tam został, bo potrzebują organisty na stałe.
Rany ześci i pojedziesz.
Przez te trzy lata zwiedziłem Polskę, ale zawsze mnie jednak ciągnęło tutaj do was, do Trzebuni.
No.
Profesor mnie bardzo namawiał, język francuski znam, to pewnie bym się jakoś dogadał. No ale serce mi cały czas mówiło do Trzebuni, do Trzebuni.
No to tak, tak.
Więc spakowałem się, przyjechałem. No i jestem.
Wiesz, Jasiu, ja się tak strasznie bałam, że się ty nie wrócisz, ale dobrze ześ jest. Wiesz co, pójdę do księdza proboszcza, bo ciotka Bronka go dała, ze stary organista chciałby sobie już odpocząć i no nie mogło kto zastąpić.
To może ja sam pójdę.
Wiesz co, ja pójdę lepiej, bo ksiądz proboszcz to mnie zna, a ciebie to nie pamięta, bo przecież on przyszedł tu na parafię, jak ześ ty do tych szkół do Wadowic jechał, wiesz?
No tak, racja. To ja pójdę poszukać Jagusi i Jadwisi, bo mam coś dla nich.
Dobre, to ty idź, szukaj dziecisków, a ja idę do proboszcza.
Ciotko, tyle chciałam wam opowiedzieć i no wy żeście mnie rozumieli. O, ciotko! Wieczne odpoczywanie dej jej, Panie, a światłość wiekuista niechaj jej świeci. Wieczne odpoczywanie dej jej, Panie, a światłość wiekuista niechaj jej świeci.
Hanka!
Rany boskie, ciotka!
Hanka! O, Kasiu, dziecko, wróciłaś się, a tu żeś tako zgoniono, z trasy uciekł to.
Mamuś, ciotka Reginowo zwoło.
E, bie dziecko, ona mnie cały co zwoło.
Ale dyć matuś, może ona czego chce, może czego i cza.
I caca, ja już wiem czego i ca, chłopa i cza, to by się do nas tyle nie wrozała.
Matuś, ale ona w trumnie leży.
Kasiu, toś ty myślała, że ciotka Regina nie żyje?
Krzesnął ojciec Lojzek był z drewkami na kleporzu w ten cos, kiedy ja panice po jejka byłam i godał, że trumnę do nas chałupy nieśli, bo ciotka nie żywo leży.
O, Kasiu, ona jeszcze ciebie i nas wszystkich przeżyje. Do zartego wciórności nie bierą. Pójdzę, dziecko, ukocham cię, siadnemy se, pogodomy troskę.
A pańska cię puściła, przecież tyś bez przerwy była potrzebna.
Matuś, ja już się nie chcę do niej wracać, tak strasznie mi się cni za chałupą.
Dziecko, nikt cię z chałupy nie wyganiał, sama ześ chciała.
No dyć chciałam, trzy lata zem panice służyła, dobro dla mnie była, raz w miesiącu mnie do chałupy puszczała, kiedy no było się z kim zabrać, ale już jej powiedziałam, że się do niej nie wrócę.
I co, zła była?
Namawiała mnie, żebym dostała, że więcej mi będzie płacić, ale w końcu się zgodziła. Odprawę mi da i powiedziała, że zawsze mogę do niej przyjść.
No widzisz, nie wszystkie takie pany wyniosłe są. Jest są niektóre porządne. Ale wiesz co, dobrze ześ się wróciła. Strasznie nam cię w chałupie brakowało. A zresztą wiesz co, ciotka Regina się uciesy, bo jako jest, to jest, ale ciebie to lubi.
Matuś, a co z tą trumną u nas w izbie?
Wiesz co, łopowiem ci potem, ale teraz strasznie cię proszę, idę posłuchaj kanysi Marysi i Helenki, bo posły wśród odwiecysz potrowę i przypatrz się jesce i gnima Kasi uśląkły, żeby się zaś nie wracały po ćmoku.
Dobra, Matuś, już idę.
Przypatrzę się jesce, bo tam za chałupą się bawi Hania i Władziu. Pokozejem się, uciesą się jak cię ujrzą.
Dobra, Matuś, dobra.
Kasia, jedziesz!
A kaj jest Władziu?
Władziu poszedł z ciotką Reginą na chałupy.
Pójdę, pójdę poszukać Marysi i Helenki.
Ale się cieszę, że wróciłaś.
Cosik żeśmy się chyba zasiedziały. Zaś mamusia się będzie darła. Zbierajmy się.
Poskoj ze, trzeba dosiec trawę, bo mało będzie.
Tępy ten sierp.
Mamusia ci gada, żebyś poszła do tatusia, to ci naostrzy.
No dyć godała, godała, ale zem se zabocyła.
Z kimże to Hanka idzie?
Kasia, jeześ!
Marysia!
Już nie wrócisz na służbę, zostaniesz z nami.
Zostanę, zostanę. Zbierajcie się i chodźcie do chałupy, coś ich wam przywiezłam.
Wies, Jasiu się wrócił ze szkoły. Mamusia go dała, że ma grać u nas w kościele.
Godoj ze co jest wis.
Ja go ta nie widziała, ale słyszałam, jak mamusia go dała do tatusia, że strasznie się pański zrobił i że już nawet po nasemu nie godo.
Pewnie se znalazł jako miasto wodziopę, ło mnie już zabocył.
Wies, to strasznie by był głupi, jakby o tobie zabocył. Ty jesteś jest najlepsza i najładniejsza na świecie.
Łopowiados, ty ześ nie widziała miastowych dziewczyn, jakie paradne.
Pójdziemy jutro do kościoła, to go uźrys. Ja myślę, że on dla ciebie się wrócił.
Powiem ci, że nie chce mi z głowy ten Jasiu. Ino kiej on by mnie chciał, to mamusia z tatusiem nigdy się nie zgodzą, żeby my się razem spotykali.
Ciotka Regina pomoże, nic się nie trop. Wystroisz się i pójdziemy jutro do kościoła.
Ty tyś się wystroisz, przywiezłam ci z skleporza pikno kwiecisto spódnicy.
Idziemy!
Idziemy!